I zbiorowym odprowadzaniu ścieków Rada Gminy może podjąć uchwałę o dopłacie dla jednej, wybranych lub wszystkich taryfowych grup odbiorców usług. Dopłatę gmina przekazuje przedsiębiorstwu wodociągowo-kanalizacyjnemu. W związku z tym Gmina Miasta Sanoka dopłatę przekazuje Sanockiemu Przedsiębiorstwu Gospodarki Komunalnej Spółka z o.o. w Sanoku na warunkach określonych w stosownej umowie. Organ regulacyjny Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie nie zatwierdził złożonych przez Sanockie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w miesiącu kwietniu bieżącego roku taryf, więc zgodnie z artykułem 24g wyżej wymienionej ustawy dotychczasowe taryfy będą obowiązywać do dnia wejścia w życie nowych taryf. Ponadto zgodnie ze stanowiskiem Regionalnej Izby Obrachunkowej dopłaty ustala się na czas obowiązywania taryf. W związku z powyższym określony w uchwale termin obowiązywania dopłat do ceny dostarczonej wody i odprowadzonych ścieków obejmuje przewidywany czas niezbędny na złożenie przez Sanockie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej nowego wniosku taryfowego oraz czas niezbędny organowi regulacyjnemu na podjęcie decyzji o zatwierdzeniu taryf. Stąd w uchwale został określony czas obowiązywania dopłat od dnia 1 sierpnia do dnia 31 października bieżącego roku, czyli na przewidywany okres obowiązywania dotychczasowych taryf. W budżecie miasta na rok 2021 zostały zaplanowane środki w łącznej wysokości 994 tysięcy złotych na pokrycie dopłat do dostarczonej wody, to jest kwota 380 tysięcy i odprowadzonych ścieków kwota 614 tysięcy. Środki powyższe pozwolą na utrzymanie dopłat na obecnym poziomie, czyli dopłata do 1 metra sześciennego dostarczonej wody wyniesie 36 groszy, natomiast dopłata do 1 metra sześciennego odprowadzonych ścieków wyniesie 56 groszy. Proszę Państwa w imieniu Pana Burmistrza o podjęcie przedłożonego projektu uchwały. Dziękuję.
Dziękuję Pani Naczelnik i proszę bardzo o opinię Komisji Finansowo-Gospodarczej.
Opinia komisji jednogłośnie pozytywna, 11 głosów za. Dziękuję.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Pani radna Lisowska, proszę bardzo.
Dziękuję. Korzystając z obecności prezesa spółki, chciałam zapytać, panie prezesie, od kwietnia do tej pory ten okres jest bardzo długi na oczekiwanie na zatwierdzenie taryfy przez Wody Polskie. Co jest istotną przyczyną, że taryfa nie jest przyjęta i nie jest zatwierdzona? Chciałabym znać szczegóły, jeżeli mogę prosić.
Proszę bardzo, panie prezesie, może do mikrofonu.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo Radni, Panowie Burmistrzowie. Odpowiadając dosyć precyzyjnie, jesteśmy w grupie chyba na dzisiaj 1/3 przedsiębiorstw w kraju, które takiej taryfy zatwierdzonej nie mają. Wiem, że otrzymaliście Państwo też tą odpowiedź z Wód Polskich, to uzasadnienie, dlaczego ta taryfa nie została zatwierdzona. My oczywiście z Wodami Polskimi mieliśmy prawo do odwołania od tej decyzji, nie skorzystaliśmy z tego prawa. Przygotowujemy nowy wniosek taryfowy, bo uznałem, że chcemy dialog z Wodami Polskimi prowadzić. Ta sytuacja jest oczywiście taka na tyle delikatna, że dotyczy portfeli gospodarstw domowych i każda zmiana w stawkach za wodę, za ścieki, no, najlepiej by było, gdyby te stawki nie wzrosły i to jest dla nas zrozumiałe, jednakże z drugiej strony patrzymy też na koszty, które przedsiębiorstwo ponosi. Tych niejasności czy takiego niewłaściwego zinterpretowania naszych argumentów ze strony Wód Polskich, wydaje mi się, że już udało się wyjaśnić. Ja też po tej decyzji odmownej odbyłem tutaj spotkanie z przedstawicielami Regionalnego Oddziału Wód Polskich i na tym spotkaniu też poinformowałem, że kolejny wniosek taryfowy przygotujemy. On będzie nieco zmodernizowany, z lekkimi zmianami w stosunku do tego obecnego. Prawdopodobnie ta nowa taryfa, no, przeciągnie się ten okres jeszcze do prawdopodobnie października. Natomiast jeżeli chodzi o gospodarstwa, no to jakby tutaj jakby nic gospodarstwom nie zagraża, wodę dostarczamy, dostarczać będziemy, ścieki odprowadzamy, po prostu obecna taryfa obowiązuje do momentu wprowadzenia nowej.
Dziękuję pani. Jeszcze może pani radna Lisowska, proszę bardzo.
Jeżeli mogę jeszcze, panie prezesie, ja to wszystko rozumiem, ale mówię, że tak długi okres czasu, wszelkie wątpliwości, korespondencja już uważam, że powinny być załatwione.
Proszę, proszę.
Oczywiście, że podwyżka wody jest podwyżką niepopularną. Pamiętamy, bo to jest sprawa polityczna, jak odbywała się w Sanoku kampania wyborcza przed paroma laty, gdzie podwyższenie ceny wody z powodu dużej inwestycji no, spowodowała mnóstwo zamieszania. Liczymy się z tym, że oczywiście cena zostanie podniesiona. Jest to niepopularne. Być może to jest takie działanie w tej chwili od góry polityczne, nie wiem, że nie podnosić tej wartości, co wobec tego spółka, bo przecież wiadomo, że sposób liczenia taryfy się nie zmienił. Są to koszty rzeczywiście poniesione na całą gospodarkę wodną, wodno-ściekową. Uważam, że fachowcy, których pan zatrudnia, to są wysokiej klasy fachowcy, wiedzą, jak się to robi, na pewno potrafią odpowiedzieć na wszelkie zarzuty, tym bardziej tego nie rozumiem. I czy państwo w takim razie Bo na komisji było pytanie, jak Państwo planujecie, jaką wysoką podwyżkę, czy chodzi o obniżenie tej planowanej podwyżki, w związku z tym spółka na tej działalności poniesie straty, dołoży z innego, nie może dołożyć z innej działalności, jeżeli jeszcze mogę prosić.
Tak, oczywiście.
Proszę bardzo.
Obecna taryfa, która obowiązywała przez okres ostatnich 3 lat, no była de facto obniżką tych taryf sprzed jeszcze okresu wcześniejszego. Te stawki, które my proponujemy obecnie, są niższe niż stawki, które obowiązywały w Sanoku i w gminach sąsiednich niż w 2015 roku, a od 2015 roku koszty chociażby energii to jest ponad 50% wzrostu, inne związane z tą działalnością. Spowodowało to, że rok do roku przedsiębiorstwo notowało stratę na działalności związanej właśnie z wodami, z doprowadzaniem wody i odprowadzaniem ścieków. Dlatego też pewnie gdyby wniosek ze strony Sanockiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej nie proponował podwyżek, na pewno już ta taryfa byłaby zatwierdzona. To jest w mojej ocenie to jest jakby najważniejsza przeszkoda, że jakby jest oczywiście ten czynnik społeczny. Podwyżki są niepopularne. Ja to doskonale rozumiem i też w tej naszej działalności my naprawdę optymalizujemy koszty, nie chcemy, żeby to obciążało gospodarstwa domowe. Jednakże no nie możemy się zgodzić na to, żeby ta strata na działalności powiększała się. Dlatego też na ostatniej sesji, na której byłem obecny, informowałem o tym, że ten wzrost szacujemy na około 10%. Również w tym wniosku, który przygotowujemy, będzie lekka modyfikacja, ale to będzie mniej więcej ten rząd wielkości. Ta kwestie sporne, jakieś niejasności dotyczyły chociażby ilości taryf, które mamy. Jest to oczywiście specyfika Sanoka, że tych taryf jest dużo, w innych miastach jest mniej, ale też to wynika z tego, że właśnie specyfika miasta, gminy wiejskiej jest taka, że kiedyś te taryfy powstały przy ostatniej taryfie 3 lata temu zatwierdzanej. Ta mnogość taryf również występowała, też to starałem się wytłumaczyć w Wodach Polskich. I wydaje mi się, jestem przekonany, że no ten wniosek, który teraz przygotowujemy, będzie zaakceptowany, no tak, aby jakby nie jest problemem to, że to się przeciągnie miesiąc czy dwa. Mówimy tu o okresie kolejnych 3 lat. Dlatego też z naszej strony oczywiście korzystamy z naszych służb SPGK, ale też oczywiście z doradców, którzy takie taryfy przygotowują dla innych przedsiębiorstw. Jesteśmy przekonani, że te nasze argumenty no, powinny zostać wzięte pod uwagę i mam nadzieję, że tym razem decyzja będzie pozytywna.
Dziękuję, panie prezesie. Szanowni Państwo, ja tu mam trzech radnych, którzy się zgłosili do głosu. W ten sposób, ten nowy, czyli tam jest taka rączka po prawej stronie, proszę nacisnąć i mnie wychodzi lista, ale pierwszy zgłosił się jeszcze w sposób tradycyjny pan radny Babiak, więc proszę bardzo, pan radny, potem pan radny Miklicz, pani radna Kodi, pan radny Kozak. Proszę bardzo.
Dziękuję. Korzystając z obecności pana prezesa, chciałem zapytać pana, czy są przekraczane stężenia, proszę wyłączyć, bo tam, czy są przekraczane stężenia zrzutów ścieków do Sanu przez firmy działające na terenie gminy miasta Sanoka i czy wszędzie te zakłady mają zamontowane odpowiednie urządzenia w celu wychwycenia tych zrzutów? I co w tym kierunku się robi, żeby tego uniknąć? Bo ceny, kary są tak śmiesznie niskie, że bardzo wielu przedsiębiorców, nie będę ich wymieniał, opłaca się po prostu ścieki bezpośrednio stężone niż podczyszczać w własnym zakładzie pracy. Dziękuję.
Oczywiście, jeżeli pan radny oczekuje jakiejś precyzyjnej odpowiedzi, jesteśmy w stanie w formie pisemnej lub jakiejś szerszej przygotować taką odpowiedź. Na szybko odpowiem tak, że no, monitorujemy tą sytuację. Mam przygotowany nawet taki plan doraźnych kontroli w przedsiębiorstwach, żeby, bo jakby podejrzewam, że być może z tym jakiś problem może się pojawić, natomiast reagujemy na bieżąco, jeżeli jakiekolwiek sygnały mamy, że są jakieś nieprawidłowości, reagujemy w sposób taki, że po prostu kontrolujemy te przedsiębiorstwa, jeżeli pojawiają się właśnie jakieś niezgodne z normami sytuacje odprowadzania ścieków, to wtedy jakby reagujemy na bieżąco.
Prezesie, ale konkretnie, czy były takie przypadki?
W ostatnim okresie pamiętam, że było jedno zgłoszenie i była przeprowadzona kontrola i zostały wyciągnięte konsekwencje.
Dziękuję. Proszę bardzo, pan radny Miklicz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Prezesie, po części Pan odpowiedział na pytanie, które chciałem zadać, ponieważ radna Lisowska już je zadała. Natomiast tak prosiłbym o doprecyzowanie jednej informacji, w sumie dość istotnej. Przedsiębiorstwo zaproponowało we wniosku taryfowym wzrost ceny, tak skrótów może trochę będę używał, o 12,5%. Decyzja, która została do Państwa wysłana, którą otrzymaliśmy po wniosku komisji, no, w wielkim skrócie mówiąc, organ zatwierdzający kwestionuje zasadność takiej podwyżki, mówiąc tak w skrócie. Podaje przykłady tam rodziny czteroosobowej, jaki będzie to wzrost i tak dalej i uzasadnia. Jakby pan prezes mógł doprecyzować, bo nie wiem, czy dobrze zrozumiałem. W nowym wniosku taryfowym, który państwo zamierzacie wysłać, tak, bo jeszcze nie został wysłany, pan prezes będzie proponował utrzymanie tej stawki podwyżek. Tam jest na pierwszy rok 12,37, na drugi rok 12,54. Czy będzie ta propozycja utrzymana?
Już odpowiadam tak. Jeżeli chodzi o tą wartość, którą pan radny podał, ta podwyżka dotyczyła dostarczania wody. W przypadku ścieków tam była wartość poniżej 10%. Generalnie uśredniając te podwyżki, właśnie oscylowały wokół 10%, no po przecinku z jakimś tam wartością po przecinku. Nie chciałbym jeszcze precyzyjnie odpowiadać, jakie to propozycje będą. Będzie lekka korekta, prawdopodobnie nie będzie to 12%, tylko nieco mniej, natomiast będzie ta uśredniona podwyżka w granicach tych, no, już może teraz nie wyjdzie 10, ale 9% z jakąś wartością po przecinku, więc nie będzie to jakaś istotna zmiana. Chcemy nadal argumentować, że ta podwyżka jest potrzebna.
Dziękuję. Proszę bardzo, pani radna Kot.
Dziękuję bardzo. Ja chciałam zwrócić uwagę na sprawę no, znaną panom burmistrzom, panu prezesowi. Chodzi o wycieki wody dostarczanej do budynków wielomieszkaniowych. Są awarie sieci wodociągów i niestety, ale to mieszkańcy pokrywają tą różnicę pomiędzy licznikami z mieszkań konkretnych, a odczytem licznika głównego. I bardzo bym prosiła o odpowiedź, no, kiedy w najbliższym czasie te wodociągi, które non-stop są uszkadzane, średnio raz do dwa razy miesięcznie, wzdłuż ulicy Kościuszki i poniżej Rymanowskiej, no kiedy będą wymienione. Dziękuję.
Dziękuję, proszę.
Odpowiadając tak ogólnie i zaraz jeszcze precyzyjnie odpowiem już odnośnie tej sytuacji, o której pani radna mówi. Oczywiście straty wody, wycieki są problemem, który obowiązuje i który jest do rozwiązania. Przedsiębiorstwo prowadzi coraz bardziej zintensyfikowane. Ja osobiście od początku roku uruchomiłem taką specjalną grupę osób, która się zajmuje właśnie likwidacją tych strat wody i tam rzeczywiście możemy się już pochwalić dużymi sukcesami, że takich historyczne jakby efekty osiągamy, że nie dość, że te straty w poprzednich latach były zwiększane, to udało się zatrzymać, udało się zmniejszyć tam do 30 kilku procent w skali całego przedsiębiorstwa, więc ta praca będzie nadal wykonywana i myślę, że ta sytuacja będzie z miesiąca na miesiąc się poprawiać. W przypadku tej ulicy, o którą pani pyta, jest ta sprawa nam znana, jest zlecany obecnie projekt przebudowy tych instalacji. Tutaj we współpracy z miastem chcemy na przełomie tego i przyszłego roku tą inwestycję wykonać.
Dziękuję. I pan radny Kozak.
Dziękuję, panie przewodniczący, panowie burmistrzowie, szanowni państwo. Pytanie mam do pana prezesa następujące. Bo wspomniał pan, że wpływy ze sprzedaży wody się nie bilansują. Od jakiego okresu to, że tak powiem, się uwidacznia i ewentualnie na ten moment z czego były pokrywane te straty z wody? Dziękuję.
Jeżeli chodzi o działalność, o te straty, no jakby największy wzrost dotyczy właśnie okresu ostatniego obowiązywania taryfy, czyli 3 lat. No, jak Państwo doskonale wiecie, wtedy zapadła decyzja w stronę mieszkańców i to dobrze, że zostały obniżone ceny za wodę i ścieki, ale niestety no, to jakby się odbiło po drugiej stronie, czyli po stronie przedsiębiorstwa, więc w tym okresie ostatnich 3 lat te wartości były spore. No, firma po prostu starała się je bilansować w inny sposób. Jak Państwo wiecie, SPGK jest przedsiębiorstwem, który w wielu obszarach działa i na wyniku ogólnym udawało się, przynajmniej do tej pory, zysk pokazywać, jednakże to nie jest problem tylko tego przedsiębiorstwa, ale wielu przedsiębiorstw działających w kraju, że no niestety te koszty związane z dostarczaniem wody, odprowadzaniem ścieków są coraz wyższe, a no trudno oczywiście zaproponować adekwatną podwyżkę za korzystanie z tych usług.
Dziękuję. Ja już na liście swojej nie mam chętnych do dyskusji, w związku z tym zamykam dyskusję i przystępujemy do głosowania.